Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie?
Powiedzcież nam,
Trzej królowie chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Złość okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Bóg zapłać za wspólnie odbyte pielgrzymowanie. Bogu niech będą dzięki. Ad maiorem Dei gloriam, radość z obecności każdego z czcigodnych wiernych, którzy intencję, modlitwę do Matki Najświętszej, miejsca objawień przyniósł. Wracajcie szczęśliwie do domu, błogosławionego czasu, wciąż jeszcze kolędowania. Daj Boże, jak będziecie wychodzić, jeszcze pomodlić się, by znalazł się w Polsce choć jeden katolicki kapłan ortodoksji katolickiej, ważnie wyświęcony, który zaprosi kapłanów, wiernych katolików na śpiewanie kolęd, czy by to było w Gdańsku, w Krakowie, w Szczecinie, w Białymstoku, Wrocławiu, Poznaniu, czy gdziekolwiek.
Daj Boże, że dzisiaj po tych drogach już, które są nawet zimą, jakieś dusze, chociażby te, które chcą, będą gotowe dojechać. Jakby wśród was była taka osoba, która dojedzie, to jedźcie wtedy z Panem. Jedźcie wtedy chętnie z Panem Bogiem. Daj Boże, taki kapłan się znajdzie. Taki kapłan się znajdzie. Czemuż by to nie miał być ksiądz Jacek Bałemba, ksiądz Dariusz Kowalczyk, ksiądz Włodzimierz Małota, ksiądz Rafał Cytek, inni, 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 inni. Do Poznania wciąż jest zaproszenie, Plac Baranowo. Pan to potwierdza.
Potwierdzam, zapraszam.
Pan potwierdza, zaprasza. Rzecz jest, że trudność jest w przybyciu i kapłanów, i wiernych, pasterzy i wiernych, więc trzeba szukać innych, zdatniejszych miejsc. Mówię to tak, że w tym miejscu, gdyby miało być tak, że mnie nie zaproszą z jakichś tam powodów, to i tak inicjatywa jest zbożna, należałoby ją przeprowadzić. I tak bym się z niej cieszył. I tak bym się z niej cieszył. Jakście wy mieli tę ofiarę przyjąć, to też by należało przyjąć, a potem jak filozof na końcu zapytać, diate, dlaczego? A może brak wiary, więc jak to miejsce opuszczamy, to zawsze upraszać o wiarę, o przymnożenie wiary, bo bez wiary Bogu się nie możemy podobać, bez wiary nigdy nie będziemy w żaden sposób do Matki Najświętszej, nawet w najmniejszym stopniu upodobnieni. Wracajcie z Bogiem do domów, Bóg zapłać każdemu z czcigodnych wiernych. Proszę zarządzić, jak tam z dyslokacją z tego miejsca, gdzie mamy zaczekać, jak to uczynić. No. Jeszcze dziś mam się udać po kolędzie, daj Boże, że zdążę.